Zaczynamy prawą nogą do przodu. I raz, lewą do boku, dwa i łączymy trzy. Lewą do tyłu. I raz, dwa, trzy. Od początku prawą do przodu. Raz, dwa, trzy i lewa do tyłu. Raz, dwa, trzy. Zasada jest prosta. Prawa noga do przodu, lewa do tyłu. Jeszcze raz, trochę szybciej. I prawa dwa, trzy, lewa dwa, trzy, prawa dwa, trzy, lewa dwa, trzy. I razem ze mną. Próbujemy. Prawa noga. Kolana lekko zgięte. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, lewa dwa, trzy, prawa dwa, trzy, lewa dwa, trzy. Krok damski jest taki sam jak krok męski.
Prawa bok łączę, lewa bok łączę. Prawa bok łączę, lewa bok łączę.
Teraz spróbujemy w parze. Najpierw musimy poprawnie się ustawić. Lewą ręką pan trzyma prawą rękę partnerki. Swoją prawą ręką pan trzyma partnerkę za łopatkę. Za łopatkę. Palce razem na plecach partnerki. Łokcie na poziomie barków. Lewy i prawy na tym samym poziomie. Głowa prosto, plecy są proste.
Drogie panie, ustawiamy się zawsze w ten sposób, żeby znaleźć się po prawej stronie partnera. Czyli jeżeli ustawię się razem z Dimą, to jego lewa strona jest widoczna, zaś moje ciało przykrywa jego prawą stronę. Dzięki takiemu ustawieniu będzie nam wygodnie tańczyć i nie będziemy się deptać. Kontakt jest od kolan poprzez uda, żebra aż do biustu. Od biustu jest delikatny kształt na zewnątrz. Tworzymy przestrzeń pomiędzy sobą, ale dopiero od biustu.
Zaczynamy. Pan zaczyna prawą do przodu, partnerka lewą do tyłu. Raz, dwa, trzy. Teraz pan idzie do tyłu lewą, partnerka prawą do przodu. Raz, dwa, trzy. I w ten sposób zgrywamy się. Krok, krok, łączymy. Krok, krok, łączymy. Krok, krok, łączymy. Krok, krok, łączymy. U partnera prawa noga, u partnerki lewa do tyłu. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Teraz spróbujemy duży kwadrat. Zasada zostaje taka sama. Prawa noga do przodu, lewa do tyłu. I teraz w pierwszym kroku dodajemy obrót. Próbujemy. Raz, dwa, trzy. Obrót jest na dziewięćdziesiąt stopni. Lewą do tyłu. I raz, dwa, trzy. Znowu prawa idzie do przodu, zwrot na dziewięćdziesiąt stopni. Raz, dwa, trzy i lewą do tyłu. Raz, dwa, trzy. Próbujemy jeszcze raz. I prawa, dwa, trzy. Teraz lewa. Raz, dwa, trzy. Teraz prawa. Raz, dwa, trzy. I lewa. Raz, dwa, trzy. Zaczynamy prawą nogą do przodu. Obrót jest cały czas przez prawe ramię. Prawe ramię idzie do tyłu. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Teraz lewa do tyłu. Zwrot jest przez prawe ramię. Raz, dwa, trzy. Znowu prawa idzie do przodu. Zwrot przez prawe ramię. Raz, dwa, trzy. I lewą do tyłu. Zwrot, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Próbujemy w parze. Zakładamy ramę. Pamiętamy, że łokcie są na wysokości barków. Trzymamy partnerkę za łopatkę. Partner zaczyna prawą do przodu, pani lewą do tyłu. Raz, dwa, trzy. Przypominam, że obrót jest w pierwszym kroku. Obrót, dwa, trzy. Teraz pan idzie lewą do tyłu, partnerka prawą do przodu. Raz, dwa, trzy. Teraz pan prawą do przodu, partnerka lewą do tyłu. I teraz partner lewą do tyłu, partnerka prawą do przodu. Jak tańczymy duży kwadrat, musimy się zgrać. Osoba, która idzie do przodu, idzie dokładnie po prostej. Osoba, która idzie do tyłu, schodzi na tor boczny, zmniejsza swoje kroki i takie wrażenie, że otwiera drzwi przed partnerką czy partnerem. Jeszcze raz pokażę. Zmniejszam swoje kroki, schodzę na tor boczny. To jest nie idę do tyłu, nie ciągnę partnerki na siebie. Raz, ustępuję pierwszeństwa, dwa, trzy. Znowu idę do przodu, idę po prostej. Idę do tyłu, ustępuję pierwszeństwa. Raz, dwa, trzy. Próbujemy z muzyką. Uwaga, panowie zaczynają prawą, panie lewą. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Do każdej ściany obracamy się. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz wprowadzimy technikę w nasz krok podstawowy. Pamiętamy to, co mówiłem na początku. Kolana lekko zgięte. Pierwszy krok powinien być mniejszy niż drugi. Raz, raz jest w dole, kolana jeszcze zgięte. Przenosimy ciężar ciała na nogę. Jak czujemy, że ciężar ciała jest na tej nodze, zaczynamy ruch do góry, prostujemy kolana, podciągamy nogę i wychodzimy na palce. I trzy znowu w dół. I jeszcze raz. Raz jest w dole. Dwa, przenosimy ciężar ciała i wychodzimy na palce, podciągając nogę. I trzy w dół. Jeszcze raz. Raz w dole, dwa do góry, trzy w dół. Raz w dole, dwa do góry, trzy w dół. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Połączymy teraz krok podstawowy z dużym kwadratem.
Zaczynamy od małego kwadratu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I jeszcze jeden mały. Dwa. Raz, dwa i jeden duży. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz i znowu mały.
I od początku.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Jeszcze jeden mały. Raz i jeden duży. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.